Ta pierwsza edycja była bardzo, bardzo skromna. Mieliśmy niewielu uczestników, był wtedy tylko jeden grzyb, pamiętam, bo była wielka susza. Mieliśmy skromniutki budżet i był to raczej taki, powiedziałabym, festyn ekologiczny bardziej niż to, co mamy w tej chwili.
W Kaletach odbyło się dziesiąte rodzinne grzybobranie. Jubileuszowa edycja wróciła do dzielnicy, gdzie impreza się zaczęła, czyli do Zielonej. Nie byłoby tego wydarzenia, gdyby nie Stowarzyszenie Nasze Kalety. Z każdą kolejną edycją grzybobranie nabierało rozmachu.
Impreza się rozwijała, przybyło nam punktów programu, organizowaliśmy kolejne warsztaty, kolejne prelekcje, były zajęcia edukacyjne, były oplecienie, plecenie koszy, była ceramika, byli kuźnicy i byli kowale. Także działo się wiele i w każdym roku właściwie było inaczej, coś innego się działo.
Wyjątkowa była trzecia edycja rodzinnego grzybobrania.
Trzecia edycja była wyjątkowa dlatego, że w czasie trzeciej edycji próbowaliśmy pobić rekord Guinnessa. Na tejże edycji wyprodukowaliśmy grę planszową, którą rozdawaliśmy uczestnikom i staraliśmy się pobić rekord Guinnessa w ilości osób grających w tę samą grę planszową. Brakło nam chyba sto osób wtedy, żeby pobić rekord, ale zabawa była bardzo fajna.
Rodzinne grzybobranie organizowane przez Stowarzyszenie Nasze Kalety od początku miało swoich sojuszników i sympatyków.
Mamy, zawsze są z nami lasy państwowe, zawsze są z nami nadleśnictwa, zarówno Świerklaniec, jak i Koszęcin, bo dzielnice, poszczególne dzielnice miasta są na pograniczu tych dwóch nadleśnictw, ale też mamy grupę sponsorów, mamy zawsze wolontariuszy, mamy naszych współpracowników, no i oczywiście naszych członków, którzy są zawsze dyspozycyjni i pomagają w organizacji.
Lasy Państwowe od samego początku wspierają tutaj akcję grzybobrania. Jesteśmy od pierwszej edycji z Stowarzyszeniem Nasze Kalety. Myślę, że to jest fajna inicjatywa. Na pewno poszerza wiedzę obywateli i mieszkańców, wszystkich uczestników, wszystkich zbieraczy grzybów. Mogą się tutaj na stoiskach zapoznać, mogą poszerzać wiedzę na temat, jakie grzyby można zbierać, których grzybów nie zbierać, które można zbierać, ale po co. Wiadomo, że wszystkie grzyby są jadalne, niektóre niestety tylko raz. Jest tutaj stoisko pana Justyna Kołka, on bardzo fajnie o tych grzybach opowiada.
Justyn Kołek jest jedną z tych osób, bez których nie sposób sobie wyobrazić grzybobrania w Kaletach.
Justyn Kołek to jest odkrycie tego wydarzenia, wydaje mi się. Pan Justyn jest jednym z najlepszych grzyboznawców w Polsce. Świetnie zna swój temat, świetnie zna tą branżę i dziedzinę i zawsze jest z nami i zawsze przygotowuje wystawę grzybową, zawsze prowadzi prelekcje i zawsze prowadzi konkurs dla grzybiarzy. Drugą taką osobą jest Czesław Tyrol, który jest gawędziarzem, rewelacyjnym mówcą, świetnie zorientowanym zarówno leśnikiem, jak i ekologiem i też jest z nami chyba od drugiego grzybobrania, ale prawie od początku.
Na grzybobraniu zawsze byli obecni myśliwi z koła łowieckiego Kania.
Koło Łowieckie Kania zawsze karmi naszych uczestników, tak, panowie myśliwi przygotowują potrawy myśliwskie, dziczyzny i częstują na grzybobraniach swoimi wyrobami.
Jubileuszowa edycja Grzybobrania różni się od poprzednich.
Czym się różni? Znacznie więcej jest punktów programowych, jest znacznie więcej uczestników. Mamy występ artystyczny pani Nairy Ajwazjan po raz pierwszy w Kaletach i po raz pierwszy na naszym grzybobraniu tego, tego typu wydarzenie i tej rangi gwiazda występuje. Poza tym mamy bardzo dużo propozycji dla dzieci, dla dorosłych. W tym roku doszły wydarzenia sportowe, turniej w noszeniu żon. Przybyła ta drużyna łucznicza Tarnogórskie Stowarzyszenie Łuczników i oni zorganizowali turniej łuczniczy.
O popularności grzybobrania świadczy publiczność. Biorą w nim udział nie tylko mieszkańcy powiatu tarnogórskiego, ale i odległych miast. To widać po tegorocznych zwycięzcach konkursu na zebrane grzyby. Dziesiąte rodzinne grzybobranie w Kaletach wygrała Grażyna Żurawicka z Bytomia. Drugie miejsce zdobyła Danuta Laskarzewska z Gliwic, a trzecie zajął Czesław Buszka z Rudy Śląskiej.